Dzień dobry moi kochani, witam was w kolejnym vlogu. Mamy sobotę i ja w końcu siadam do laptopa, bo dostałam już pierwszą część drugiego tomu Liv. Postanowiłam, że dzisiaj sobie robię taki dzień, gdzie w 100% zajmę się właśnie książką. Mam tutaj nowe rozdziały, jakieś notatki, będę dawać też swoje pomysły, no więc tak to mniej więcej wygląda, ale fajnie, jaram się, że prace już ruszyły. Mam nadzieję serio, że uda nam się do końca tego roku jeszcze wbić z drugą częścią. Patrzcie, jakie dostałam ładne kwiatuszki od Dominiczka. <laughs> Jakiś czas temu Dominik też kupił takie, jak to się nazywa? Jezus, gipsówki. I czajcie, że one nam uschnęły w tym wazonie, ale jak zajebiście to się prezentuje razem. Mega ładnie, co nie? Jak już byliśmy w temacie książek, to skończyłam tą książkę, którą wam ostatnio pokazywałam, Serce pochowane na drzewie. I w ogóle ja widziałam na grzbiecie, że to jest jedynka, więc wiecie, podjarana byłam, chciałam zamówić drugą część, a się okazało, że ta książka wyszła dopiero w tym roku i druga część się dopiero pisze, z tego co widziałam na profilu autorki. Także ja czekam z niecierpliwością, bo bardzo mi się ta historia podobała. Ale jak byłam ostatnio w domu, to moja siostra namówiła mnie, żebym kupiła w końcu tą pierwszą część serii Students i wstawiałam ją na story, właśnie jak byłam u rodziców. W ogóle, no dosłownie 100% odpowiedzi na moją relację, gdzie wstawiłam tą książkę, to było, że to jest zajebista książka, że muszę ją przeczytać, że jest taka zabawna, bla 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 bla. Ja jestem dopiero na samiusieńkim początku, dosłownie jestem na 15 stronie. Ja po prostu nie mogę, nie? Jeżeli oglądaliście wywiad, na którym ostatnio byłam, gdzie razem z Adą rozmawiałyśmy sobie o właśnie takich książkach z kategorii Young Adult i tak dalej, co w tych książkach lubimy, czego nie lubimy, to wiecie, że ja tam powiedziałam, że mi ogromnie w książkach przeszkadzają przekleństwa. I nie mówię tutaj o takich przekleństwach, nie no dobra, chociaż w sumie w każdym gatunku mi przeszkadzają przekleństwa, jakoś tak jest to dla mnie tak bardzo na siłę i sztuczne i cringe'owe, a w tych seriach dla młodzieży jest to jeszcze bardziej sztuczne i jeszcze bardziej cringe'owe. I ja jestem na 14 stronie i ja już tu przeczytałam tyle przekleństw, że po prostu nie mogę. Chciałabym jednak dać tej książce szansę, bo naprawdę no tyle widziałam pozytywnych opinii i moja siostra też mówi, żebym dała jej szansę, że ona tą książkę to w ogóle przeczytała w jeden dzień, a tutaj jest bardzo dużo stron, 573 strony, więc kurczę, wierzę, że coś w tym może być, ale póki co to jestem tak zniechęcona przez te przekleństwa, że mi się nawet nie chce do tej książki wracać. Boję się, że będę miała zastój czytelniczy przez to, ale dam szansę, dam szansę. W ogóle pokażę wam coś mega obrzydliwego, także jeżeli jesteście wrażliwi, to skipnijcie sobie ten fragment. Pamiętacie, jak wam mówiłam, że byłam na odcinku trąby, nie wzięłam sobie SPF-a i się cała spaliłam? To tak mi schodzi skóra, mam tak suchą skórę na nogach, mimo że ja się codziennie smaruję, że po prostu ja nigdy czegoś takiego nie miałam. Wytyfy. Nigdy nie miałam czegoś takiego chyba od słońca. Ja za 2 dni mam depilację laserową. Ja nie wiem, czy ta pani mi zrobi. A już ją przekładałam 3 razy, więc nie chcę do nich pisać znowu, że coś jest nie tak. Już oczywiście cała opalenizna mi zeszła, także ja i moje opalanie.
Co robimy?
Jedziemy po motocykl.
Co to się stało? Jak to się wydarzyło? To jest bardzo randomowa rzecz w ogóle.
No.
<laughs>
Nie no, randomowa to nie. No dobra, trochę. No wiesz, że chciałem, nie? Bardzo.
No wiem, wiem.
Jedziemy odebrać mojego motora.
Top po prostu... O! Jezu, jaki skręt. Top 3 najbardziej randomowych decyzji w tym tygodniu to to, że jedziemy odebrać motocykl.
Yeah.
Będziesz mnie uczył jeździć?
Nie.
Czemu?
Bo ty się wyjebiesz.
To mnie nauczysz tak, żebym się nie wywaliła.
No to sobie pójdziesz na jakieś lekcje.
Ale ty jesteś fajnym nauczycielem.
Dzięki.
Zrobiłam właśnie unboxing kasku, ale on jest ciężki, co jest grane?
No nie palcuj mi szybki.
Nieporęczny. No przecież od środka tutaj dotykam.
A to od środka się nie palcuje?
Ale ja nie dotykam szybki, tylko ten, na tej piance.
Aha, dobra.
Chcę pokazać, jaki fajny, jaki groźny. Normalnie jak jakieś wyścigowe.
No muszę sobie czarną... Muszę sobie szybkę czarną jeszcze zamontować i wtedy będzie fajnie wyglądał.
<laughs> Szybkę do tego kasku?
No czarną, wymienić tą przeźroczystą na czarną.
Czujesz się, jakbyś kupował zabawkę jakąś nową? Bo taki mam vibe od ciebie, jak do mnie zadzwoniłeś taki szczęśliwy i że Jezu, kupiłam motocykl.
Trochę mam, no. Trochę się tak czuję, tak szczerze. Nie no, zajebiście. W sensie, no jestem mega szczęśliwy.
Gratulacje.
Ten niebieski.
Patrzcie, ulala, ale ładny. Pierwsze tankowanie. <laughs>
Kluczyk.
Patrzcie, jaki śmieszny. Wygląda jak jakiś, nie wiem, zegarek, taki Apple Watch czy coś.
No, smartwatch normalnie.
<laughs> No. W ogóle jestem w szoku, jak jest nowoczesny ten motocykl. Nie wiedziałam nigdy czegoś takiego, a tutaj jest normalnie taki ekranik, jak w samochodzie. Patrzcie na to. Normalnie nowość. Uwaga, uroczyste zdejmowanie folii. O!
Mega satysfakcjonujące. Wyprowadzę go.
I jak się czujesz?
No dobrze, fajnie się siedzi, nie? Dobrze, no. Super, tak szczerze.
Ej, jest przepiękny, tak szczerze mówiąc.
Tak?
No, mega mi się podoba ten kolor. Gdzie ja w ogóle nienawidzę granatowego, ale tutaj wygląda zajebiście.
Zajebiste.
Zaczęło padać.
Serio?
Tak, kapło mi na głowę normalnie. Idealnie na pierwszą przejażdżkę.
Kurczę, no fajna maszyna, mega mi się podoba.
<laughs> Kurde, zaczęło padać. Mam nadzieję, że Dominik nie zmoknie jakoś bardzo. Dawaj, dawaj, chcę nagrać pierwszy odjazd. Pojechał, więc też się zbieram do domu. No i widzimy się już na miejscu. Mówię, że musisz opowiedzieć o pierwszych wrażeniach z jazdy.
Kurczę, super, nie? Nie mogę nim jeszcze odkręcać do końca, bo jest niedotarty, ale zajebiście. No dojechałem przez cały Kraków w najgorszych godzinach. Z jednego końca praktycznie Krakowa na drugi koniec w 12-15 minut. A ty ile jechałaś, bratku?
Bratku.
30 ponad. Jak usłyszałam, że tu dojechałeś 12 minut, to się aż mnie takie ukłucie zazdrości ukuło.
No zrobiłem jeszcze z 5 rundek po osiedlu.
<laughs> No nie miałeś co robić, w sumie miałam wszystkie twoje rzeczy.
No.
Dobra, jestem tak głodna, że po prostu nie wytrzymam zaraz. Mam catering, ale nie pasuje mi to, co dzisiaj dostałam, więc oddaję to Dominikowi, ale na szczęście robiłam sobie w weekend spaghetti, więc odgrzeję sobie po prostu sosik i zaraz coś zjem. Ale się ciemno zrobiło. Ma być jakaś burza dzisiaj podobno. Dostałam alert, że w nocy mają być burze i silne wiatry i faktycznie był już taki moment, że mega, mega mocno wiało. I zapytacie, Marta, o co ci chodzi, dlaczego się z tego cieszysz i mówisz o tym z uśmiechem na buzi? Otóż ja kocham burzę. Uwielbiam burzę, uwielbiam patrzeć na burzę z piorunami. Śmiejemy się z Dominikiem, bo rok temu właśnie jak były takie burze latem, to siadaliśmy sobie na balkonie i mówiliśmy, że jesteśmy łowcami burz, <laughs> więc to jest taki nasz inside joke. I mam nadzieję, że dzisiaj będzie właśnie taka burza z piorunami. A aktualnie wybieram się na siłownię. Tak mi się nie chce. Ale to tak mi się nie chce, że nie macie pojęcia. Jeżeli już, to ja preferuję treningi poranne, ewentualnie jeżeli chodzi o takie bardziej wieczorne, to niechaj to będą jakieś zajęcia na przykład z pilatesu, ale tak, żeby poćwiczyć sama sama, no to zdecydowanie bardziej wolę takie treningi zrobić rano, żeby odbębnić, mieć z głowy i później cały dzień móc się zająć jakimiś swoimi rzeczami. Ale mam dziś tak beznadziejny dzień, jeżeli chodzi o zorganizowanie. Naprawdę to jest jeden z takich moich bardziej niezorganizowanych dni w ostatnim czasie, bo zapisałam sobie w kalendarzu, żeby pójść na siłownię rano. Zaspałam, więc chciałam się wybrać na pilates po południu i miałam umówiony pilates na 17, no ale nie zdążyłam, bo jechałam z Dominikiem odebrać ten motocykl, więc stwierdziłam, że mimo tego, że mi się bardzo nie chce, to po prostu ubieram się w strój i jadę na siłkę. To będzie pierwszy raz, kiedy będę tam na tej siłowni o takiej godzinie, bo zbliża się 20, więc też zobaczę sobie, jak to wygląda z ludźmi o tej porze, bo to jest taka siłownia 24 na dobę. Obawiam się, że mogą być tłumy, więc jeszcze zobaczę, czy zrobię sobie trening siłowy, czy pójdę po prostu na cardio, bo jeżeli będzie dużo osób i na przykład będą zajęcia w tej salce, w której ostatnio trenowałam, to postawię na cardio. Jeszcze mnie nie ma na tyle, żeby ćwiczyć wśród tych wszystkich ludzi, jeszcze się wstydzę, jeszcze jakoś tak nie czuję się do końca przełamana, ale małymi krokami. Strasznie mi się nie chce. Ale wiecie, jak to się nazywa? Nie motywacja, tylko dyscyplina. O mój Boże, dosłownie sekundę zanim włączyłam nagrywanie, był taki piorun! Kocham burzę oglądać z domu, jak jestem bezpieczna, bo <laughs> na przykład wyszłam z tej siłowni i jak przyjechałam po siłowni tutaj pod blok, to normalnie nie mogłam drzwi od samochodu otworzyć, bo był taki wiatr. Kurde, ale jestem zadowolona z siebie, że poszłam na tą siłkę. Tak mi się nie chciało. Kocham ten moment, jak mi się nie chce czegoś zrobić, niezależnie od tego, czy to jest trening, czy to jest, nie wiem, jakiś obowiązek domowy, czy coś związanego z pracą. Ten moment, kiedy już to zrobię i mam taką Mega satysfakcja z tego, że to zrobiłam. Kocham to uczucie. Dzisiaj padło jednak na to cardio. Niestety ta osobna salka, która jest na mojej siłowni, była dzisiaj zajęta. Były tam jakieś zajęcia i nie mogłam tam zrobić treningu i było tyle ludzi. Wieczory to jednak nie jest dobry pomysł, żeby chodzić na siłownię, bo wtedy wszyscy ludzie są po pracy, mają w końcu czas, żeby się wybrać, więc nie, nie, nie. Zdecydowanie muszę tutaj celować w inne godziny. Do tej pory chodziłam tak zazwyczaj o 11, 12 i było okej, nie było jakichś mega tłumów, więc myślę, że sobie będę jeszcze to testować. <laughs> Ale się błysło znowu, ja pierdzielę. Jak jechałam, to dosłownie były takie trzy naraz błyskawice wielkie. Boże, ja się podniecam burzą. Przepraszam. Ciekawe jak Dominik. Ciekawe jak Dominik na tym motocyklu. Właśnie nagrywałam i się zastanawiałam, co z tobą.
Jestem. Miałem jechać do Kaspra, ale jak zobaczyłem, jest tak czorno, to mówię, dobra, no nie jadę.
Żyjesz? No. No ja właśnie tak gadałam tutaj, że ciekawe, co się z tobą dzieje, jak teraz się tak rozpadało. A widziałeś te pioruny?
No.
Musimy łowić!
No, bez kitu.
<laughs> Łowcy burz tak zwani.
Łowcy burz tak zwani. W tym sezonie w tym drugim sezonie powrót wielki.
Jezus. Tak, wielki powrót łowców burz, ale serio, jestem tak dowolona te pioruny.
Jezus, no my mamy tak super widok na te pioruny.
No. Hi, dzień dobry, witam Was. Dlaczego mój aparat jest krzywo? Jadę właśnie do Warszawy, w sensie zaraz wyjeżdżam na event Amazona, jadę z Karoliną, ale muszę wam pokazać mój outfit, bo mi się mega podoba. Kupiłam sobie ten secik w New Yorkerze, on jest tutaj z tyłu taki wiązany i to są spodenki, czajcie to? To jest spódniczka ze spodenkami. I do tego ubieram kozaki. Taki mam naszyjnik, tak wyglądam, takie włosy. No, muszę już wychodzić, bo Karolina czeka na dole, także pakujemy się i widzimy się później. Dotarłyśmy z Karoliną na evencior. Na razie robimy check, co tutaj właściwie jest. Dopiero dotarłyśmy. Zawsze na event.
Ja stoję obok ciebie i tak cię słucham i tak, bo jestem <laughs> zestresowana.
<laughs> Ale zawsze na eventach, jak się przychodzi, to na początku jest tak awkward strasznie i nie wiadomo w ogóle, co tutaj robić. Ja czekam.
No, ja jestem non stop na eventach, a za każdym razem jestem tak samo zestresowana.
Tak, bo jest właśnie zawsze, nie wiesz, kogo spotkasz i w ogóle ktoś podchodzi, jakieś zdjęcie, wywiady, to ja się zawsze tak stresuję.
No, gdzie mam iść? Można tutaj wejść, co zrobić?
Tak, my tak chodzimy, a można wejść na górę? <laughs> Po prostu dzikuski.
Tak, jakbyśmy tutaj były z przypadku.
Mój mąż imprezuje w swojej głowie, w swoich myślach i marzeniach. Dzisiaj mamy nadzieję, że pobawicie się razem z nami. Będą inne atrakcje, o których już za chwilę Państwu powiemy.
Słuchajcie, dostaliśmy na wejściu opaski. Ja dostałam pomarańczową, a Karolina dostała niebieską i nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Czy to jest na przykład, nie wiem, jakieś opaski, które upoważniają do jakichś innych stref czy coś i okazało się, jest tutaj podział na dwie drużyny, właśnie drużyna pomarańczowych i drużyna niebieskich. I Karolina poszła robić właśnie zadanie, bo te drużyny rywalizują ze sobą.
Kto z Was tutaj ma czerwoną sukienkę?
Ej, dobra, to jest mega zajebiste.
Dobra, Ewa.
Chodź, chodź.
A jakie było pytanie?
No jak?
Co to było? O tatuaż, kto ma tatuaż? A tak mnie ta pani wyrwała i mam takie, co jest?
Dobra, nagrywam Martę, mam teraz trudne zadanie.
I że do challenge'u!
Mam nadzieję, że Marta nas nie zawiedzie i też coś wygra.
Mamy zgadywać, ile ważą jakieś poszczególne rzeczy. Ja nie jestem w to dobra.
Marta, co myślisz?
Ja myślę, że jest okej. Myślę, że jest
Że jest okej.
9 i 4.
Przegraliśmy.
Oszukiwały na bank.
Oszukiwane, nie? No.
Tam było za dużo osób, bo było aż 10, ja nie mogłam się w ogóle dopchać do tej walizki. Ale może się jeszcze uda. Ja już jestem w Krakowie. Wczoraj wróciłyśmy około północy do Krakowa, ale było naprawdę super na tym evencie. Zazwyczaj te eventy w większości wyglądają tak, że wiecie, przychodzi się, rozmawia się z ludźmi, jakieś... Uff. Ojej, klimatyzacja mnie chyba dojeżdża. <clears throat> Stoi się, rozmawia się z ludźmi, jakieś small talki i tak dalej. Więc naprawdę ja doceniam, jak ktoś zorganizuje event, na którym dzieje się coś więcej niż po prostu samo stanie. O, jaki wiatr we włosach, widzicie to? Sobie włączam klimę, ja pier... Fajnie! Więc ja bardzo doceniam, jak organizatorzy się postarają i wczoraj zdecydowanie było postaranie, były atrakcje. Niestety nie zostałyśmy na koncert i na premierę filmu, bo już musiałyśmy wracać, bo ja dzisiaj jadę do Wrocławia, ale naprawdę bardzo nam się podobało. A a propos Wrocławia, to dziś jadę na wizytę taką przedoperacyjną i będę już znała termin operacji, czajcie. To jest tak dziwne uczucie, że w końcu po tych 3 latach dowiem się, kiedy mnie będą operować. Niesamowite, więc dobra, opowiem wam później, jak przebiegła wizyta, co i jak, a teraz zbieram się i jadę. Hello, witam was w kolejnym dniu. Skoro się już wczoraj nie odzywałam, to już pewnie możecie się domyślać, że wcale nie dostałam tego terminu operacji. Kurde, i powiem wam, że się trochę zawiodłam, trochę poczułam taki lekki smutek, bo już myślę, że dostanę termin od 3 spotkań, jak tam jeżdżę. I skończyło się w sumie na tym, że miałam kolejne spotkanie właśnie z chirurgiem, gdzie rozmawialiśmy o jakichś różnych moich opcjach, o różnego rodzaju możliwych powikłaniach, zagrożeniach. No wiecie, takie lekarskie gadanie, które musi po prostu zostać odbębnione. Ja muszę być poinformowana o wszystkich możliwościach. Teraz do końca tygodnia mam dostać kosztorys, bo taki kosztorys, który ja dostałam te x lat temu, już <laughs> niestety nie jest aktualny i szczerze mówiąc to trochę się boję. Po prostu czy mnie ten kosztorys nie zmiecie z planszy, bo ja operację będę robić prywatnie. I zanim zaczniecie mi pisać w komentarzach, że mogą to zrobić na NFZ, tak, wiem, że mogą to zrobić na NFZ, po prostu ten chirurg, do którego jestem zapisana, u którego się przygotowuję do operacji, to jest chirurg polecany przez moją zaufaną ortodontkę, więc stąd moja decyzja, a poza tym, tak totalnie szczerze, ja nie mam zbyt dobrych doświadczeń z lekarzami na NFZ, więc siłą rzeczy trochę nie mam zaufania. Ja ogólnie próbowałam się dowiadywać o tą operację na NFZ. O kurde, co jestem taka podrapana, co jest grane? Widzicie to? Jakie dwie szramy? Próbowałam się dowiadywać o tą operację na NFZ, nawet byłam na jednej wizycie w tym roku, na którą czekałam ponad pół roku, czy nawet dłużej. I jedyne, co z tej wizyty wyniosłam, to atak paniki po wyjściu z gabinetu. I bez żartów, nie kłamię, nie będę o tym opowiadać, bo to jest dla mnie po prostu na tyle traumatyczna historia, że już kiedyś chciałam coś wam tutaj o tym pogadać, ale po prostu rozryczałam się i nie widzę sensu, żeby do tego wracać. Więc tak, czekam aktualnie na kosztorys, na koszty leczenia i jak już wszystko zaakceptuję, to wtedy będziemy umawiać się na termin. Ale już wiem, że będzie to raczej końcówka tego roku. W ogóle, what the fuck, mam związane włosy i się ogarniam. To jest wyjście z mojej strefy komfortu. Ja wiem, że to jest dla was pierdoła, ale ja nie cierpię się w związanych włosach właśnie ze względu na to, że wtedy widzę najbardziej moją krzywiznę. Wiem, że wy tego nie widzicie, bo ja się ustawiam do was zawsze tak, żeby tego nie było widać jakoś bardzo. Ja mam gąbeczkę, wszystko mi dzisiaj się gubi. Ale mam jakiś vibe na związane włosy dzisiaj. Dobra, po prostu ich nie umyłam. Muszę coś z nimi zrobić, a nie chce mi się ich już myć, bo jestem umówiona z Dominikiem w galerii za 25 minut, więc ciacham sobie szybki makijaż, jakiś taki dosłownie basic. Nie będę się tutaj nad nim za bardzo rozwodzić. Jedziemy na zakupy. Wypuściłam sobie tutaj takie pasemka z przodu, bo ja jednak muszę się czuć chociaż troszkę zasłonięta na tej twarzy. Jezu, przerąbane to jest. Mam nadzieję, po prostu żyję już od jakiegoś czasu tą moją operacją i mam nadzieję, że po tej operacji w końcu się to zmieni i będę mogła sobie chodzić w związanych włosach i nie będę miała z tym problemu. Dobra, nieważne, to nie jest film o żaleniu się o moich kompleksach, ale no, tak wyglądam, mam taki panterkowy top, mam takie spodenki, się nazywa, jak to się nazywa? Jortsy? Nie wiem nawet, ale jeszcze się spryskam moimi ulubionymi perfumami. To jest Lattafa Khamrah, ten ciemniejszy kolor. Kocham je. Nigdy nie dostałam tylu komplementów a propos zapachu, niż odkąd używam właśnie arabskich perfum i najczęściej to są właśnie te, one pachną jak taka tak słodko, jak taka szarlotka. A drugie, które używam, też arabskie, też z Lattafy. Nie wiem, jak się nazywają, ale tak wyglądają. La Fakhar Lattafa. Nie wiem, ale są piękne. Są ciężkie, ale są piękne. Jesteśmy w Empiku. Co to jest za galeria? W Serenadzie w Krakowie. I zobaczcie, jak to jest. Ej, to jest niesamowite uczucie w ogóle zobaczyć swoją książkę na półce w Empiku. Ja pierdolę. Ale marzonko spełnione. No, także zapraszam po książki tutaj do Empika.
Klaudii uciekł pociąg. Dzisiaj mamy zaplanowane nagrywki na Spill the Tea. W sumie dzisiaj i jutro, bo zostaję w Krakowie właśnie na 2 dni, żebyśmy sobie ponagrywały na zapas. Ale uciekł jej pociąg. Czy mnie to dziwi? Nie. Czy jestem zła? Też nie. Jakby mam luz. Przynajmniej sobie pojadę do Media Expert, bo muszę kupić nową kartę pamięci, bo się mi zdupcyła. I działamy teraz na dwóch, a mamy w planach nagrać 3 odcinki, więc potrzebuję 3 kart pamięci, żeby mi się wszystko ładnie zmieściło. Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I właśnie kończę się ogarniać i lecimy. Mały update sytuacji. Klaudia wsiadła do złego pociągu, ale już wysiadła. I czeka teraz na powrotny pociąg do Warszawy, żeby dojechać do mnie. Ale tak jak już mówiłam, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo razem z Dominiczkiem byliśmy na zakupach, więc zrobię wam food haul, co kupiliśmy. Ja ogólnie mało teraz robię zakupów, bo tak jak wam wspominałam, mam catering, ale w weekendy on nie obowiązuje, więc zrobiliśmy takie zakupy weekendowe, w sensie ja weekendowe, a ty takie codzienne. Proszę zobaczyć.
Długi, długi kot.
Proszę zobaczyć, jaki długi kot.
A to jest Milenka moja wspaniała.
Czasem pytacie, gdzie jest drugi kot. Tutaj. A tu jest piesek! O Jezus! No tutaj jest piesek!
Widzisz? Ją da się opanować. Tylko trzeba znać techniki.
Sałata batawska. Taka.
Jaka?
Batawska. Bułki. Ja sobie kupiłam takie zestawy sosów z Blue Dragon. <laughs> Jezu, ale miałam laga. Lubię je. Kupowałam je kiedyś. To jest green curry i red curry. Worki na śmieci. O nie! Zobacz jak... Oh no, zgniótł się banan i się otworzył. A czemu one się takie nagle zrobiły ciemne, jak one były... Wzięłam najbardziej zielone, jakie tylko były, bo ja takie najbardziej lubię i są też duże i świeże. A one teraz takie zgniotły się bardzo.
To zrób chleb bananowy.
No, chyba trzeba będzie. Jabłuszka. Coś spadło. I skyr. Arbuz. Mam taką fazę na arbuza w tym roku. Zaczęłam jeść owoce. Jem sobie właśnie jakieś jabłuszka, banany, arbuzy i to jest świetne. Awokado. Mleko o smaku słonego karmelu. Kupiłam je ostatnio i mega mi posmakowało. Takie do kawki idealne i ono jest w ogóle bez laktozy. Syrop z agawy. Po co mi to? Nie wiem, ale mam w głowie jakiś przepis, który widziałam ostatnio. Pewnie mam go zapisanego na TikToku, gdzie właśnie ten syrop z agawy był mi potrzebny, więc jak go zobaczyłam, to coś mi tam zaświtało, że chyba powinnam go mieć w kuchni, więc go kupiłam. Jest teraz ogólnie azjatycki tydzień w Lidlu i są takie mini kukurycki i właśnie zamierzam ich użyć do tego curry. Panna cotta. Więcej skyrów, ten smak jest ostatnio moim ulubionym. Jakieś ogórki. Więcej owocków i tutaj mamy malinki, kurczak i szynka, takie środki czystości. Jezus, jakie to wszystko jest zgniecione tutaj, matko. Mięso mielone z indyka do spaghetti i do tego też passata pomidorowa. Pudding proteinowy i też takie soski Blue Dragon, ale takie inne jakieś. Teriyaki i Choisin and garlic. Ten jest najlepszy. Dziękuję za uwagę, to był cały food haul. Kolejny update sytuacji. Klaudia niestety nie dojedzie. Wróciła do Warszawy, ale ma takie opóźnienia pociągu, że po prostu bez sensu jest, żeby dzisiaj przyjeżdżała, bo i tak nic nie nagramy, więc przekładamy nagrywki na jutro i pojutrze. Nawet spoko, bo nie mam kiedy zmontować tego filmu, więc dzisiaj zrobi mi się wolniejszy dzień, także zmontuję tego vloga, żeby był na niedzielę, tak. Na niedzielę. A teraz jadę szybko do galerii, bo muszę zwrócić ciuchy. Byłam ostatnio na zakupach w New Yorkerze. Jezus. Jakieś łamańce językowe dzisiaj, nie umiem mówić, sorry. I dwie bluzki są mi niedobre. W sensie jedna ma dziurę, której nie zauważyłam, a druga po prostu cycki mi całe prześwitują, więc jadę je zwrócić. Muszę tylko wziąć moje leki, w sumie suplementy. Jeżeli słyszycie jakiś dziwny dźwięk, to to zlew. Mam zalecenia a propos tej mojej tężyczki, żeby brać codziennie, 3 razy dziennie magnez i wieczorem mam takie leki jakieś specjalne. I zaczęłam sobie suplementować ten Oeparol. Właściwie chwilę przed tym, jak miałam przyjemność z nimi współpracować, to właśnie kupiłam sobie, bo wiedziałam, że ten suplement jest mega polecany. Sylwia Butor go pokazuje i tak dalej, a co Sylwia Butor pokazuje, to ja jej ufam. <laughs> Jedziemy. Oczywiście zanim zwrócę to, co mam do zwrócenia, musiałam się przejść po sklepie, żeby zobaczyć, co tutaj mają nowego. Serio, uważam, że New Yorker zrobił mega glow up i wzięłam sobie do przymierzalni takie rzeczy. To jest w ogóle zestawik. Taki topik ze spódniczką. Kupiłam sobie tutaj też taki zestaw, w sensie z innego trochę materiału, ale jakby też spódniczka i top i to są w ogóle spodenki. Czajcie to? I tamto, co kupiłam, też ma spodenki. Tu jest top. Właśnie jeden taki zwracam, ten biały, bo biały mi bardzo prześwituje, ale ogólnie mam taki też czarny i bardzo mi się podoba. No i jeszcze taki zwykły, szary. I zaraz zobaczymy, czy są git, czy nie. Czuję się w tym topie kimkolwiek. I w tych spodniach jeszcze takie szerokie powinny być more i normalnie outfit kimkolwiek. Zakupy się udały, kupiłam też kartę pamięci, czyli zrobiłam wszystko to, co miałam w planach. Weszłam do Empika, mimo że byłam tam wczoraj i ja stwierdzam, że jestem uzależniona chyba od kupowania książek. Ja mam tyle książek jakby w kolejce do czytania, że ja nie wiem, kiedy ja na to znajdę czas. Aktualnie mega wkręciłam się w tą serię Students. Kupiłam sobie drugi tom, mimo że jeszcze nie skończyłam pierwszego i powiem wam, że ta książka jest jednocześnie tak zła i tak fajna, <laughs> Że ja nie wiem, o co chodzi, ale bardzo mnie wkręciła. Jestem już w połowie. Nadal mam wrażenie, że jeszcze nie odkryłam, o co chodzi w głównej fabule. Mam momenty, jak ją czytam, że muszę się na chwilę zatrzymać i sobie pooddychać, bo tak jak już mówiłam wiele razy, nie lubię przekleństw w książkach, a tamte dialogi są po prostu no żywcem wyjęte po prostu ze szkoły podstawowej. To, jak ci bohaterowie się tam kłócą, jakie mają do siebie odzywki, to jest po prostu podstawówka. Ale z drugiej strony ta książka mnie tak pochłonęła, że codziennie myślę tylko o tym, kiedy będzie wieczór, kiedy już będę miała wszystkie rzeczy porobione, żebym mogła sobie w spokoju poczytać. I teraz też tak jest. Więc lecę montować tego vloga i zabieram się za czytanie i chyba już się tutaj z wami pożegnam i do zobaczenia za tydzień. Pa!